Lombard przy Placu Wałowym. Jest nim ceglany budynek zajmujący południową część Placu Wałowego. Przez długie powojenne lata służył jako składnica księgarska, hurtownia książek. Historia budynku zaczyna się w roku 1867. Wówczas wzniesiono gmach przeznaczony dla instytucji po niemiecku nazywanej Leihamt. W tłumaczeniu na polski musiałaby brzmieć urząd pożyczkowy. Nazwa lepiej oddająca sens działalności instytucji w nim umieszczonej to miejski lombard. Budynek gdańskiego lombardu miejskiego jest gmachem okazałym, wolnostojącym, zbudowanym na planie prostokąta, z wydzieloną bardziej reprezentacyjną częścią północną i nieco prostszym zapleczem magazynowym od południa. Styl, w jakim go zbudowano, można określić mianem stylu arkadowego lub inaczej stylem koszarowym. Fasady boczne części reprezentacyjnej zdobią dwa, umieszczone w strefie pseudokrenelażu, ładne herby Gdańska.